The day is fast approaching now, but friends, what are we doing? With all the sins in our world and the pleasures that it brings, to cloud our eyes, our ears, our hearts, and blow away our mind. Can we still hear God's voice? Can we still feel His love? Can we still find our way home? Can we still mend our ways? Can we still be revived again? The years have passed and going fast. The Lord will soon be here. Every day and every hour, yes, time is precious now. Open our eyes, our ears, our hearts. Please, Jesus, heal our mind. Can we still hear God's voice? Can we still feel His love? Can we still find our way home? Can we still mend our ways? Can we still be revived again? Now is the time to awake and start new life again.
Put aside totally now the idols in our lives. Allow the Lord to work his plan to help and save us all. Can we still hear God's voice? Can we still feel his love? Can we still find our way home? Can we still mend our ways? Can we still be revived again? Can we still mend our ways? Can we still be revived again?
Co to znaczy być adwentystą dnia siódmego?
What does it mean to be a Seventh-day Adventist?
Jest to bardzo dobre pytanie, które prawdopodobnie ma krótką i długą odpowiedź.
It's a very good question with probably a short answer and a long answer. So let me go somewhere in between.
Pozwólcie, że moja odpowiedź będzie taka pomiędzy.
History perhaps is a good place to start.
Być może historia jest dobrym miejscem do rozpoczęcia.
We all have ancestors that have a story to tell that contributes to making us who we are.
Wszyscy mamy przodków, którzy mogliby dużo powiedzieć, co utworzyło nas takimi, jakimi jesteśmy.
We could begin, for example, with the fact the Seventh-day Adventist Church officially formed in the United States in 1863, but that would be merely relating a fact, not a story.
Na przykład moglibyśmy rozpocząć faktem, że Kościół Adwentystów Dnia Siódmego oficjalnie powstał w Stanach Zjednoczonych w 1863 roku, ale to byłaby mowa o faktach, a nie o historii. W pewien sposób historia Kościoła Adwentystów Dnia Siódmego rozpoczyna się w XIX stuleciu, ale byłoby poprawniej powiedzieć, że w XIX wieku historia posuwała się naprzód.
In some ways, the story of the Seventh-day Adventist Church begins in the 1800s, and yet it is probably more accurate to say that the story continues in the 1800s. In the 1800s, the United States of America was a new nation on the rise.
W XIX stuleciu Stany Zjednoczone Ameryki były narodem, który ledwie zaczął swój wzrost.
It was a nation that was optimistic, growing, largely Christian, and the faith of its people reflected that optimism.
Naród ten był optymistyczny, wzrastający w większości chrześcijański, a wiara ludzi uwidaczniała ten optymizm.
The 1800s was also a time in which the growth of new belief structures laid the foundations for many of the systems and beliefs of the century that followed and continues into our time.
Wiek XIX był również czasem, w którym wzrost nowych struktur wierzeń dał podwaliny wielu systemom wierzeń dla następnego stulecia i które istnieją do naszych czasów.
It was in the middle of this century that Karl Marx and Charles Darwin wrote.
Właśnie w tym stuleciu pisali Karol Marx i Karol Darwin.
It was also this era which saw the rise of new religions, new inventions, and new thinking in the fields of medicine and science.
To było również w tym czasie, który był świadkiem powstania wielu nowych religii, nowych wynalazków i wielkiego oświecenia w dziedzinie medycyny i wiedzy.
European colonialism was at its height, but its end was coming into view.
Kolonializm europejski był u swego szczytu, ale jego upadek już był wyczuwalny.
In this environment of optimism, Seventh-day Adventists actually took a slightly different view of the future as they studied their Bibles.
W takich korzystnych warunkach adwentyści Dnia Siódmego przyjęli nieco odmienne spojrzenie na przyszłość, w miarę jak studiowali Biblię.
While their compatriots were often seeing a glorious future, Adventists of that time took the view that what was coming in world terms was perhaps less optimistic as they foresaw increasing troubles for the world, trouble in the realms of politics, economics, religion, and the natural environment.
Podczas kiedy współobywatele widzieli świetlaną przyszłość, adwentyści przyjęli pozycję, która w światowych terminach była być może mniej optymistyczna, gdyż widzieli nadchodzące problemy o zasięgu światowym, trudności w dziedzinie polityki, ekonomii, religii i naturalnego środowiska.
You see, Seventh-day Adventists not only trace their origin to the 1800s, we trace ultimately our origin to the very beginning.
Jak widać, adwentyści Dnia Siódmego nie tylko sięgają swoimi korzeniami do wieku XIX, nasz początek sięga zupełnie do początku wszystkiego.
In the beginning, God.
Na początku Bóg.
We believe that the story of the Bible is the story of this world.
Wierzymy, że historia Biblii jest historią naszego świata.
By faith as a people, we believe that in the beginning God created the world.
Jako ludzie wiary wierzymy, że na początku Bóg stworzył świat. I od tego początku Bóg zawsze miał swój naród, ruch oparty na wierze.
And since the beginning, God has always had a people, movements of faith, people that have been given a message for a troubled world.
Ludzie, którym dano przesłanie dla zaniepokojonego świata.
That message is a message of hope, a message of justice and judgment.
To przesłanie to wieści o nadziei, wieści o sprawiedliwości i o sądzie.
Those who walked with Jesus described it as the good news, for that's what it was, and that's what it is.
Ci, którzy chodzili z Jezusem, nazywają je dobrą nowiną, bo to jest, czym właściwie były i czym nadal są.
It's a message that came by the prophets of old.
Są to wieści przekazane przez proroków starożytności.
The prophet Isaiah said, "Is not this the kind of fasting I have chosen, to loose the chains of injustice and untie the cord of the yoke, to set the oppressed free and break every yoke?"
Prorok Izajasz powiedział: lecz to jest post, w którym mam upodobanie, że się rozwiązuje bezprawne więzy, że się zrywa powrozy jarzma, wypuszcza na wolność uciśnionych i łamie wszelkie jarzmo.
When the people of God at that time came to be focused on the ritual of religion and lost the heart of religion, God, through the prophet Hosea, said, "For I desire mercy, not sacrifice, and acknowledgement of God rather than burnt offerings."
Kiedy ludzie tamtych czasów skierowali uwagę na obrządki religijne i zniechęcili się do religii, Bóg powiedział przez Ozeasza: bo miłosierdzia chcę, a nie ofiary, znajomości Bożej więcej niż całopalenia.
As Adventists, we believe we have been given a message of hope for a world that is full of trouble.
Jako adwentyści wierzymy, że otrzymaliśmy nowinę nadziei dla świata pełnego niepokoju. Ta nowina nadziei jest dobrą nowiną o naszym Bogu, która była niesiona przez wieki przez tych, którzy byli naśladowcami Boga.
This message of hope is the good news about God that has been carried through the ages by those who have been the followers of God.
W taki sposób otrzymaliśmy dobrą nowinę, aby się dzielić nią ze światem i utożsamiamy się ze wszystkimi ludźmi, którzy pragną się dzielić tą nowiną ze światem.
In that sense, we have been given good news to share with the world, and we would identify with all people who desire to share this message of good news with this world. The message of hope is perhaps most beautifully summed up in a passage from the book of Revelation.
Ta nowina nadziei jest chyba najpiękniej podsumowana we fragmencie Apokalipsy.
In Revelation chapter 14 and verse 6, it says it this way.
W rozdziale 14 i wersecie 6 mówi tak.
Then I saw another angel flying in midair, and he had the eternal gospel, the good news, to proclaim to those who live on the earth, to every nation, tribe, language, and people.
Zobaczyłem innego anioła lecącego środkiem nieba, który miał Ewangelię wieczną, dobrą nowinę, aby ją zwiastować mieszkańcom ziemi, wszystkim narodom, plemionom, językom i ludom.
He said in a loud voice, "Fear God and give him glory, because the hour of his judgment has come.
Mówiącego donośnym głosem: bójcie się Boga i oddajcie Mu chwałę, bo przyszła godzina Jego sądu.
Worship him who made the heavens
Oddajcie pokłon temu, który stworzył niebo i ziemię, morze i źródła wód.
and the springs of water." With this message of hope comes a realistic appraisal of the conditions of the world prior to the return of Jesus, to which we
Z tą nowiną nadziei przychodzi właściwa ocena warunków na świecie, zanim Jezus przyjdzie powtórnie, na co czekamy z utęsknieniem. Przykro, że Biblia opisuje świat w czasach przed przyjściem Jezusa jako świat pogrążony w problemach.
sadly, the Bible describes the world prior to the coming of Jesus as a world beset by troubles.
Prorok Daniel opisał świat, który w fazie końcowej doświadczy ucisku, jakiego nigdy nie było.
The prophet Daniel described a world where in the final period of time there would be trouble such as never was. Jesus himself said that in the last days the love of most will grow cold.
Sam Jezus powiedział, że w ostatecznych czasach miłość wielu oziębnie.
He says there'll be signs in the
Mówił, że będą znaki na ziemi i na niebie.
He described earthquakes, famines, wars, and rumors of wars, but said these are mere birth pains.
Wspomina trzęsienia ziemi, głody, wojny i wieści o wojnach, ale mówi, że jest to tylko początek boleści.
And as those women amongst us would know that have gone through the process, when birth pains begin, there is one inevitable conclusion, and that
Kobiety, które są wśród nas, a które już doświadczyły tego, wiedzą, że kiedy bóle porodowe się rozpoczną, jest tylko jedno zakończenie. To jest poród. W mowie Jezusa narodziny to Jego przyjście.
in Jesus' birth is his coming.
Inni pisarze Biblii ostrzegają, że ostatnie dni zaznaczą się upadkiem ekonomicznym, niesprawiedliwością ekonomiczną, w której miliony ludzi fałszywie
Other Bible writers warn the last days will be marked by economic collapse, economic injustice, of a multitude of people who falsely claim or make claims for God, or those who falsely claim they can save us.
uzurpuje sobie atrybuty Boga i fałszywie twierdzi, że mogą nas zbawić.
The Apostle Paul describes the days before the return of Christ, saying society will be marked by social breakdown, people will love themselves, their money, their pleasure, but not their parents, others, or the law of God, the laws of God.
Apostoł Paweł opisuje dni przed przyjściem Chrystusa, mówiąc, że społeczeństwo się rozpadnie, ludzie będą kochać siebie, swoje pieniądze, ale nie rodziców innych lub praw Bożych.
In the final Bible book, it describes the last days, saying the nations were angry and the time of has come.
W ostatniej księdze Biblii opisane są ostatnie dni tak. Rozgniewały się narody i nadszedł dzień sądu.
And so as we look forward, we do so expectation, not fearful of what the future may bring, because the picture is that yes, there may be difficult days, but as with labour, as with the birth,
A więc kiedy patrzymy do przodu, patrzymy nadal z nadzieją, a nie ze strachem przed tym, co przyniesie przyszłość. Ponieważ chociaż obraz przyszłości jest smutny, to jednak, jak z bólami porodowymi, coś dobrego nadchodzi.
good is coming. Jesus' words are remarkable in the book of Luke as he shows this contrast between
Słowa Jezusa zapisane w Księdze Łukasza są rzeczywiście niezwykłe w przedstawieniu kontrastu między strachem i nadzieją.
hope. As Adventists, we are.
Jako adwentyści jesteśmy ludźmi nadziei. Tak zapisał słowa Jezusa Łukasz.
This is what the book of Luke records.
from the mouth of Jesus. There will be signs in the sun, moon, and stars.
I będą znaki na słońcu, księżycu i gwiazdach, a na ziemi trwoga zrozpaczonych narodów, gdy zaszumi morze i fale.
On the earth, nation will be anguish and perplexity at the roaring and tossing of the sea. Men will faint from terror, apprehensive of what is coming on the world, for the heavenly will be shaken.
Ludzie będą drętwieć ze strachu w oczekiwaniu tego, co przyjdzie na cały świat. Poruszą się bowiem moce niebios.
And we live in a time where people are apprehensive of what is coming.
My też żyjemy w czasie, kiedy ludzie boją się wszystkiego, co nadchodzi. Ale Jezus nie kończy na strachu, bo ma coś lepszego, w czym możemy zakotwiczyć naszą nadzieję.
But Jesus doesn't stop with the apprehension, because he points to something better, something that we can have hope in.
Mówi, że w tym czasie zobaczymy Syna Człowieczego przychodzącego na obłokach z wielką mocą i chwałą.
He says, at that time they will see the Son of Man coming in a cloud with power and great glory. When these things begin to take place, stand up, lift up your heads, because your draws near.
A gdy się to zacznie dziać, spójrzcie w górę i podnieście głowy, gdyż zbliża się wasze odkupienie. To jest nadzieja Adwentystów Dnia Siódmego.
That's of Seventh Day.
To jest nadzieja, którą posiadamy, aby dzielić się nią z każdym, kto chce słuchać.
That's that we have to share anyone who.
I tak mamy nadzieję, tę dobrą nowinę.
And so we have this expectation, this good news. And this good news revolves around the person of Jesus.
A ta nowina jest związana z osobą Jezusa.
He is
On jest w przeszłości, teraz i w przyszłości.
the past, the present, and we are confident because he has promised that he will come again.
Jesteśmy pewni, gdyż obiecał, że przyjdzie powtórnie.
He is, as the Bible describes, he is the longed for and much anticipated bridegroom at a wedding more glorious and exciting than ever has come.
Tak jak Biblia opisuje, jest on oblubieńcem oczekiwanym z utęsknieniem. A uczta weselna będzie o wiele wspanialsza niż jakakolwiek do tego czasu. Jest nie tylko oblubieńcem długo oczekiwanym,
Not only is he this bridegroom longed for, but he will also come as judge.
ale również sędzią.
He will come to judge the earth.
Przyjdzie sądzić ziemię
He will come to make right the wrongs.
i naprawi wszystko, co było złe.
He will come to heal the broken.
On uzdrowi chorych.
He will come to reward all people for good or for evil.
Nagrodzi też wszystkich ludzi za dobro lub za zło.
Jesus is the one and only one who can save the world.
Jezus przyjdzie jako jeden i tylko jeden, który może zbawić świat,
That is it.
i to jest naszą nadzieją.
There is an implication in this hope for Adventists as a people.
Nadzieja pociąga zastosowanie dla nas jako adwentystów.
And the implication is actually asked by one of the Bible writers, the Apostle Peter.
A o zastosowanie to pyta jeden z pisarzy Biblii, apostoł Piotr.
He talks in one passage about how at the end and in the coming of Christ, the very elements will be destroyed by fire.
Mówi w jednym miejscu, jak przy końcu podczas przyjścia Chrystusa żywioły rozpalone ogniem stopią się, a potem stawia pytanie, jakimi powinniśmy być.
And then he poses this question. He says to us, what kind of people ought you to be? And this is a question that we as Adventists seek to take seriously.
I jest to pytanie, które my, adwentyści, bierzemy bardzo poważnie.
In other words, a future hope is only real if it makes a difference now.
Innymi słowami, nadzieja przyszłości jest realna tylko wtedy, kiedy zmienia nasze życie teraz.
For Adventists, it's not about setting a date for the return of Christ.
Dla adwentystów przyjście Jezusa to nie sprawa wyznaczania dat.
We don't know, and Christ tells us that no one knows.
Nie znamy jej i Jezus powiedział, że daty nikt nie zna. W podobny sposób przyjście nie jest powodem do uczulenia na punkcie wypatrywania znaków, gdyż Biblia uczy, nie trwóżcie się, jeśli otrzymacie jakieś proroctwo, sprawozdanie lub list.
It's not about becoming fundamentalist reactionaries, for the Bible says don't become easily unsettled by some prophecy, report, letter.
In a sense, there's a line that's been used in recent years by the government here in Australia, and the line is, be alert but not alarmed.
Jest pewne powiedzenie używane w ostatnich latach przez rząd australijski. Bądźcie czujni, ale nie w stanie alarmu. W pewien sposób to jest to, do czego dążymy jako adwentyści.
And in a way, that is what we would seek as Adventists. We would seek to be ready for the coming of Christ, to live in readiness.
Dążymy, aby być gotowi na przyjście Chrystusa. Chcemy żyć w gotowości i dążymy, aby być globalnymi obywatelami, którzy są tu na całe życie,
And so we seek to live as global citizens who will be here for a lifetime, but also as citizens
ale również obywatelami Królestwa Bożego, które może się stać rzeczywistością w każdej chwili z przyjściem Chrystusa.
that could be completed at any time coming of Jesus. Seventh-day Adventists are people with flaws and failures, but we seek to be honest, ethical, faithful, good citizens, people who love one another, who love their neighbours, and yes, even hardest of all, seek to love their enemies.
Adwentyści Dnia Siódmego są ludźmi z wadami i niedociągnięciami, ale ich dążeniem jest, aby być uczciwymi, etycznymi, wiernymi i dobrymi obywatelami, ludźmi, którzy wzajemnie się miłują, którzy miłują swoich sąsiadów i co jest najcięższe, dążymy, aby miłować swoich nieprzyjaciół.
We seek to be upholders of that which is good and right and just and pure.
Dążymy do utrzymania tego, co dobre, prawe, sprawiedliwe i czyste.
And perhaps I can sum it up best by a statement written back in the 1800s by one who was a pioneer of the Seventh-day Adventist Church.
I mógłbym to podsumować stwierdzeniem napisanym w XIX wieku przez jednego z pionierów Kościoła Adwentystów Dnia Siódmego.
And she wrote, "The greatest want of the world is the want of men."
Napisała ona: największą potrzebą świata jest potrzeba ludzi.
And we understand that the men she refers to is people in general.
I rozumiemy, że mowa jest o ludziach w znaczeniu ogólnym.
Is the want of men, men who will not be bought or sold, men who in their inmost souls are true and honest, men who do not fear to call sin by its right name, men whose conscience is as true to duty as the needle pole, men who will stand for the right though
Potrzeba ludzi, którzy nie dadzą się kupić lub sprzedać. Ludzi, którzy na dnie serca są prawi i uczciwi. Ludzi, którzy się nie wzdragają nazwać grzechu po imieniu. Ludzi, których sumienie jest tak wierne w stosunku do obowiązków, jak igła kompasu do bieguna. Ludzie, którzy będą stać, nawet gdy niebo upadnie.
that is what we seek to be.
To jest, do czego dążymy, aby być. Tego wieczoru dziękujemy za waszą drogą obecność na tym miejscu.
And tonight we thank you for your gracious presence here. Tonight we embody the variety of God's creation from different nations, with different beliefs.
Reprezentujemy dzisiaj różnorodność Bożego stworzenia. Z różnych narodowości, o różnych wierzeniach, ale jako miejscowi i globalni sąsiedzi dążymy, aby być dobrymi sąsiadami, ludźmi pokoju.
But as local or global neighbours, we seek to be good neighbours, people. We want to live in freedom from fear, freedom from injustice, freedom from oppression.
Pragniemy, aby wszyscy byli wolni, wolni od ucisku, wolni od niesprawiedliwości, wolni od trwogi. Ale jednak muszę wyznać naszą nadzieję na więcej niż to.
And yet I have to more. We also want a future where there is freedom from sickness, freedom from mourning, and freedom from death.
Pragniemy przyszłości, gdzie nie ma chorób, żałoby ani śmierci.
And the picture that we find in the Bible is that a time is coming when Jesus will come again and the fulfillment of all those hopes will be a reality.
A ilustracja znaleziona w Biblii to ta, że nadchodzi czas, kiedy Jezus przyjdzie powtórnie i spełnienie naszych marzeń stanie się rzeczywistością.
The message that the Adventist movement has been given is that the fulfillment of this hope that we hold
Nowina dana ruchowi adwentystycznemu jest taka, że wypełnienie naszej nadziei
jest prawdą i na pewno się spełni.
is real, and it will
Nie będzie to uczynione ludzkim wysiłkiem, ale stanie się wtedy, kiedy zainterweniuje sam Bóg w niedalekiej przyszłości.
not come about by human efforts. It will occur when God himself intervenes in the future. We believe this will occur at the second coming of Jesus when he will come.
Wierzymy, że stanie się to podczas drugiego przyjścia Jezusa.
No longer the suffering servant of his first coming, but as the glorious conquering King and judge of this universe.
Nie będzie to już cierpiący sługa z pierwszego przyjścia, ale jako zwycięski król okryty chwałą oraz sędzia tego wszechświata.
This challenges us to be better citizens of this world.
Fakt ten mobilizuje nas, abyśmy byli lepszymi obywatelami świata.
It challenges us as followers of Jesus, who said, by this all people will know that you are my disciples if you love one another.
Jako naśladowcy Jezusa mamy wyzwanie zawarte w słowach: po tym wszyscy ludzie poznają, że jesteście moimi uczniami, jeśli będziecie miłować jeden drugiego.
And our desire as a people is that this message will make the sometimes dark and fearful world a better place.
Naszą żarliwą modlitwą i głębokim pragnieniem jako ludzi jest, aby ta nowina nadziei uczyniła nasz czasem ciemny i niepokojący świat lepszym miejscem zarówno teraz, jak i na zawsze.
It was made possible, and yes, so incredible, that the God of heaven should come to our world. It is so beautiful to know of this miracle, that the God of love should dwell among us. There is no one like you, mighty, just and true. You are real, you are love, life is in your hand. No other hope but you alone can bring. You gave, you saved those who believe in you. On that cross he bore our sins, gave his life that we might live, the pain endured for you and for me. Of the blood that was shed to cleanse our lives, to set us free, that we can one day forever be with him.
There is no one like you, mighty, just and true. You are real, you are love, life is in your hand. No other hope but you alone can bring. You gave, you saved those who believe in you. There is no one like you, mighty, just and true. You are real, you are love, life is in your hand. No other hope but you alone can bring. You gave, you saved those who believe in you. You gave, you save all who believe in you.